No.
O panie, pobłogosław naszą siekierkę żelazną i na wpół zniszczoną żelazną łopatę. Amen. Nie, a teraz tak na poważnie.
Amen, amen. Weź to sobie.
Witamy w kolejnym odcinku.
Oddaj mi moją siekierę, weź sobie swoją łopatę.
Minecraft Extreme Build. Domek już jest na wpół skończony, musimy jeszcze tylko skończyć tutaj dół.
Tak. Dół.
Góra wygląda mniej więcej tak. Wyjście na balkonik, piękne widoczki na górę.
Tak. Dupę.
Cicho, cicho, cicho.
O.
Pokoik Garfielda.
Tu se mieszkam.
O, w takim nie powiem czym.
On se mieszka tu w dupie.
Ej.
Drugiej. Puste skrzynki.
Czekaj, czekaj, czekaj. Puste, tak, bo jeszcze nie wypełnione.
Nawet piec ma w pokoju. Ja pierdykam.
Czekaj, bo dzisiejszy odcinek ogólnie będzie już inny niż zawsze, bo będzie nagrywany jeszcze z perspektywy Garfielda.
Będzie.
Będzie.
Ale sobie skoczyłem.
O, zrobiłem sobie zbrojkę z krówek, tak. Dobra, to co robimy w dzisiejszym odcinku? Dajcie nam się zastanowić chwilkę i zaraz do was wrócimy.
Idziemy. No.
Oj, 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 oj. Po powrocie małe lagi.
Dobra.
Czemu tu stoją dwa... Mhm.
Dobrze. Tak.
Jak debili rozstawiałem.
Proszę. Ładny domek.
O.
Pięknie. Pięknie. Dobrze, to jest... Dobra.
A tutaj uwiecznie, o, tym.
Idziemy sobie... Kurde, no.
Będzie ładnie.
Idziemy przygotować sobie narzędzia.
Tak jest. Pójdę jeszcze do kopalni dzisiaj. Muszę tam zejść, ja muszę.
Nie, idziemy do kopalni, bo trzeba przecież wziąć.
Jest tutaj coś żelaza? Jest. Trzy biorę.
Ja biorę to.
Ale ja mam burdel w ekwipunku, wszędzie patyki porozkładane.
Dobra. Zrobię sobie teraz jeszcze jeden kilo żelazny.
Tuk.
Chyba że ty chcesz.
Nie no, se mam. A ile ty masz?
Dwa. Ale ci nie dam.
Ogólnie? Dobra, ja sobie zrobię jeszcze...
Dobra, lecimy do kopalni. Ale może pierw się, może wyśpimy, co?
Czekaj, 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 czekaj. To już noc znowu.
Co, jak, co o tym sądzisz?
Dobra, ja idę sobie tak.
Idziesz w nocy?
Tak. Czy tak będziesz w kopalni?
Dobra, to idę z tobą.
I masz węgiel?
Mam.
To weź mi daj trochę na... Zszedłeś już?
Ta, czekaj, bo tu jest... Oj, miecz zrób.
Tak jest, panie misterze.
Nie czesa.
To dwa wezmę, już zrobię od razu.
Czekaj, bo spadłem. Creeper jest na dole. Więc nie schodź.
<laughs> Mam mieczyk.
Mi też zrób jakiś.
What the fuck, co to jest? Ej, czemu go nie mogę uderzyć? O Jezus, ej, idź sobie, panie zombie. Ej, nie mogę go uderzyć, co z nim jest? Czy on jakiś inny? Ej, co mnie bijesz?
Wejdź na górę. Jak zginiesz, to będzie lipa trochę.
Tam jest creeper.
No ja wiem, że jest creeper.
Gdzie ty jesteś? A, tutaj.
Ty, on po drabinie wchodzi.
A ten creeper jest nastawiony na ciebie. Jak on podrabi... Czy on jakiś inny jest?
Pa.
Ty wspieprzaj na dół. Ty po drabinie? Ej, no ja go nie mogę uderzyć, coś ty.
Poczekaj, zrobię sobie miecz.
W ogóle jakieś liście są teraz dziwne. Czy ja mam urojenia jakieś? Domek na sandstone stoi. O, o, o. Mogę wybuchnąć creepera? Kurde, wszędzie te craft po... Ej, patrz, tutaj jest... Kurde, mam jakiś ten, nie mam. Daj no mi trochę cobblestone'a.
Co jest? Mogę ci dać stone'a.
Ale trochę dużo, bo ja sobie przejdę nad creeperem. Dobra, dobra, styka. Fuck!
O nie.
Weź, idź sobie tam. Ja go zaraz wybuchnę, tylko pójdę po żelazo.
O Boże. Ale idziemy w tamtą stronę, gdzie się pali lampka.
Jaka lampka znowu? Kurwa, lampka.
Nie. Aaaa.
Spierdalaj stąd. Dobra, weź go tam wybuchnij gdzieś Kurwa.
Dobra, już jestem. Nie, nie idziemy w tą stronę, bo tu nie ma przejścia. Chociaż w sumie nie ma. Dobra.
Dobra, zombie już jest martwy. Czekaj, ja sobie zjem.
Oj, oj, oj.
Pierdutnął. Dobra, ja wchodzę tam.
Tu nie idziemy w tą stronę.
Żelazo, kulturka pełna. <clears throat>
Idziemy tam, gdzie ty wcześniej byłeś.
Wiesz, co jest szkoda?
Czego?
Że pan Tusk podpisał akta.
To idź mu to powiedz.
Niestety właśnie nie można mu tego powiedzieć.
Chowa się w swoim domku.
Ale tu jest szkielecik. Idę go no co, już strzelasz? Ty ćwoku jeden? Chodź tu.
Ja się zająłem wydobywaniem, a ty zabijaniem?
No moja wina, że tutaj był owca.
Oj, oj, oj.
Tu jest ciemno jak nie powiem. Weź mi daj trochę pochodni, jak możesz.
No to chodź tu do mnie, na dół.
Mam wuchajcie, widzę.
Trzeba to jakoś zapchać.
20 klatek na sekundę. No, zapchaj to.
Albo dobra, niech zostanie. Skąd ty się tu wziąłeś?
Tam sobie przeszedłem.
Masz.
Czekaj, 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 ja to zapcham.
Masz 8. A ja... Ja ci dałem.
Czekaj, zapchać trzeba.
I cyk. Dobra, nice.
Tu ci rzuciłem.
Tu ci?
Ja sobie zrobię.
A, miecza masz, ty, panie.
Mam już.
Aha, dobra, jak chcesz, to ja dwa. Ja pójdę tutaj.
Dobra, gdzie idziemy? Tu idziemy?
Czekaj, tu jest żelazo, to ja będę wydobywał.
To wydobywaj.
Co ty mnie pchasz? Ale tam już jest...
Idziemy tutaj. Ja idę w tą stronę, tam gdzie ty przyszedłeś chyba.
Tam jest pusto, tam nic nie ma.
Jak nic nie ma. A, bo ja tu normalnie to kopię, nie? Czekaj, gdzieś jest... Ale tu jest ciemność. Jest woda, więc idziemy tu. O, idziemy tu. Dobry pomysł.
A mikro mi się coś z tego wał. Gadam i gadam i gadam i gadam.
Idziemy tutaj, gdzie ja jestem.
Czekaj, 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 bo tu jeszcze żelazo jest tu. Żelazo się przyda na kolejkę. Ta, na kolejkę. Szczególnie ja i budowa kolejki z tobą.
Zapomnij. Dobra, ja mam dalej węgiel.
Gdzie jesteś?
Trochę go sobie wydobędę.
Jakaś mała ta jaskinia, myślałem, że to większe jest.
Jak mała, duża, ja schodzę niżej już.
Dobra, jestem debilem i robię sobie tutaj.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Czekaj.
Tu jestem. Patrz.
O, fakt.
A co ty tam robisz?
Chciałem tak fajnie zejść w dół. Bo jestem debilem, będę kopał pod sobą.
Dawaj tu. Dawaj tu. Weź to wykop. Tu.
Weź to wykop. Jakiego wafla szuka. Co tam jest? O, węgiel.
Węgiel. Będziesz miał.
Ale jajca. Kurde, węgiel.
Jest z czego się cieszyć. Będziemy topić i topić.
Chcę znaleźć dzisiaj diament. To jest, kurde, normalnie, nie wiem.
Chodź za mną.
Ale węglo. Co za tobą? Co, kurde? Ja tutaj będę kulturalnie wydobywał. Nie tym kilofem, ten jest.
Na wyjątkowe sytuacje.
Na przykład diament. I redstone by się przydał jeszcze.
Ja na razie nie widzę. Poczekaj.
Ale cięcie zrobić?
Tak.
Dobra. Dobra, ludziowie.
Wiesz, co koło mnie jest?
A wiesz co, gdzie ja jestem?
Wiesz, co jest koło mnie?
Nie.
Taki zielony kwadracik.
Slime, weź go, bo to się przyda do tego, do...
Creeper.
Bum.
O Boże, pół serduszka.
Diament!
Gdzie ty jesteś?
Tylko jak go teraz wydobyć? Jezus, przestraszyłem się, że wpadnę do lawy. Tak i tak.
O Boże, creeper mi tu wybuchł. Ale ja mam taką szeroką jaskinię, o Boże, że...
Co jest? Już myślałem, że go nie wziąłem.
O. A ja widzę złoto.
Przestrachałem, żem się...
Nie, to nie złoto.
Spieprzać.
Niestety to nie złoto.
Dobra, ja jestem tutaj. Jest tu coś dalej.
Tylko widzę zombie.
O, tu jaki korytarz, ty Herobrine.
Ale duża jaskinia, o Jezu, kiedy ja ją zwiedzę.
Dobra, na szybko robimy sobie... Kurde, na szybko.
Idę zwiedzę troszeczkę tutaj.
A ja mam diamencik.
Co tutaj mamy?
Ła.
Mamy trochę żelaza.
Kopiemy, kopiemy. Mój piesek mnie denerwuje. Słyszę zombie.
Wszędzie słyszę te. Gdzieś tu jest zombie. O, właśnie za mną przyszedł.
Też słyszę gdzieś zombie.
Zabiłem.
Wiesz, co bym chciał znaleźć? O.
Co?
Redstone, to zaraz go wykopę. Tego, no. Mob spawnera? Nie, mob grindera? Kurde, jak to się nazywa?
Bo mnie dużo jest tutaj tego.
Zapomniałem, jak to się nazywa.
Ja widzę creepera.
Monster spawner, tak? Nie. Jak to się nazywa? Zapomniałem. Tu gdzieś w tą stronę.
Trzeba creepsa zabić.
Tam, gdzie redstone, tam i diament.
Podejmę się go.
Dobra, idę go wykopać. Tylko nie bądź lawa pod spodem.
O jest. Podjąłem się creepera.
To jesteś przekozakiem, wiesz?
Już trzeci.
Ja już mam 50 redstone'a.
Gdzie ty jesteś, stary? Ja tu jaskinię zwiedzam.
Ja też zwiedzam. Ale czekaj, w sumie to ja tu pokopę gdzieś na boki, bo może diamencik będzie. Ta, Mr. Gravel. Oj.
Taki jest dupy.
Kilof się popsuł. Muszę zrobić nowego kilofa. Zrobię sobie 3. Dobra.
Jeszcze żelazo.
To zbieramy. Opuszczoną kopalnię by się też przydało znaleźć.
To ja szukam cały czas.
Masz piecyk ze sobą?
Nie. Niestety nie mam.
Na jakim ja poziomie jestem? Hop, hop, 14. Ładnie zszedłem w dół.
Ja mam sporo węgla.
Tak się zastanawiam, czy...
Ty pewnie nie zbierasz.
Nie, nie mam, nie było węgla nigdzie. Nie, zbieram wszystko. Kurde, no żeby jakaś jaskinia była. Kurde, ile redstone'a.
Zbieraj.
Zbieram, zbieram.
No nie?
Czekaj.
Gadam i gadam, po chwili zauważyłem, że się wyłączył.
Kto się wyłączył?
Mikrofon.
Fajnie. Sam węgiel widzę.
A ja widzę redstone'a i to ile jego tu jest? Ze staki już będę miał. Tak, staki 23. Dobra, kopiemy dalej. Ciachu, ciachu, ciachu.
A diamentów ile nas zbierałeś?
Jeden i żelazo kolejne.
No to fest.
No jak? Ja znalazłem, nie to co ty.
No bo ja zwiedzam. Nie to co ty.
Zwiedza. Aż będę musiał obejrzeć z twojej perspektywy.
To sobie obejrzysz.
No obejrzę, obejrzę.
Tylko nie wiem, ile już nagrywam. <laughs>
Ja też nie. Robimy cięcie sprawdzić? Dobra, ja robię cięcie sprawdzić ile nagrywam.
No.
Właśnie żeśmy wywnioskowali, że nagraliśmy gówno, a nie odcinek.
Tak, niestety.
Czyli od razu po tym nagramy drugi. Czyli z minutkę jeszcze gdzieś i
Widzę szkielet.
zabierzemy się za... Kurde, drugi.
Idę szkieleta ubić. Jak on mnie trafił? Zgiń!
Dobra, wydobędę to żelazo i ja robię już koniec odcinka, nie wiem jak ty.
Giń! Nie no, ja zabiłem tutaj.
Dobra. Z mojej perspektywy to tyle.
Zabiłem. Tak, tutaj.
Z tego i za chwilę będzie drugi odcinek.
Ciąg dalszy nastąpi, ciąg dalszy nastąpi.
Tak. CDN. Na razie.